Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Gabor i zapraszam do oglądania następnych przygód z Gwiezdnych Wojen, ze Star Wars Battlefront 2. Wszystkie linki, które możesz sprawdzić, znajdują się w opisie, tam jest kanał Kamila, także inne linki związane z moją działalnością, m.in. serwer Discord Galaktyczna Kantyna, na którą już teraz cieplutko Cię zapraszam. No i co? Miłego oglądania. Dobra, to lecimy na drugą Gwiazdę Śmierci, okej, let's go.
Okej, let's go.
Okay, let's go. Także co, finałowy sezon The Last Dance Daily, moi drodzy.
Dokładnie tak.
Będą goście, mam nadzieję, jeśli się uda, będą odcinki z gośćmi, także. Ależ to będą emocje.
Tak, 10 odcinków, cały sezon.
Codziennie, od 8 marca do 17 marca o godzinie 18. Nawet w niedzielę, także teraz wam się taki pasek we mnie, on teraz tak miga. Tak jest, także będzie ciekawie.
No, tak,
I gramy rebelią, gramy rebelią.
tak.
Żołnierz szturmowy, może żołnierz, dobra, spróbujemy tego żołnierza szturmowego, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Proponuję trzymać się razem, Kamilo. Proponuję trzymać się razem, grać we dwójkę.
Mhm. Tak.
Bo może się okazać, że to będzie po prostu pojedynek 2 na 2.
Może się okazać. Zobaczymy, jak wyjdzie. Za kilkanaście sekund się tym przekonamy.
Dokładnie. Miał być już dzisiaj gość, ale niestety no, przyczyny techniczne niestety zablokowały nam ten udział, więc mam nadzieję, że jeszcze coś w ciągu tych 10 odcinków dla was skombinujemy. Jakąś niespodziankę. Na pewno to będzie takie fajne uwieńczenie tego pół roku nagrywania, gdzie naprawdę dużo tych subskrypcji było i dużo tych widzów. I mamy co?
Tak, dokładnie. Od czwóreczki.
5 na 4 gramy, moi drodzy.
<clears throat> Dobra.
I musimy zrobić 100 fragów. Lecimy, dawaj, Kamilo. Razem, razem. Do lewej, do lewej coś.
A jest na górze. Za tym.
Uważaj, uważaj, cofnij, cofnij, cofnij.
A jest po prawej dalej, no. O kurde. No tego się nie spodziewałem. 19 HP, muszę cofnąć. Chwilę.
A, tu jest szyba, o kurde, ale fail.
Leży, maloła, leży jeden, nice.
<laughs>
Jeszcze jeden, mam dwóch na sobie. O kurde. Nice, mam. Czy zabić?
Na lowku jest.
Właśnie. Poczekaj, nie gin, nie gin. Chcę się na tobie zrespić.
No. Próbuję na dół poleciał jeden.
Leży jeden, nice, Kamilo.
Dobra, jest.
Jeszcze jeden.
Jest drugi. A.
Kurwa.
Ale pół HP mu zostało.
Leży. Jeszcze jeden, o nie.
No nic.
O kurwa, mam dwóch.
A, muszę czekać.
Pomoże mi? Nice, nice, dobra, mamy prowadzenie.
No, wiesz co, powiem ci, nie ma respa. Strasznie to wygląda, że z tym respem.
Na mnie, na mnie.
No nie mogę właśnie na tobie, bo czekam z 10 sekund i nic.
Teraz, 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 Kamilo.
Ja już idę, idę. Ogarniam. No, jest tam za szybą. Ta szyba jest nie ten. Jakby.
Niezniszczalna ona jest. Mam loła, mam loła jeden, dawaj, dawaj.
No, właśnie. Lipton.
O kurwa, to tam trzech było loła. O, pierdziele.
Ale mamy porówno. Idziemy.
A mieliśmy prowadzenie, wiesz, no ale dobra, unlucky.
<clears throat> Nie no, spokojnie, jeszcze jest tyle do końca.
Ta.
Dobrze, dobrze idzie.
No, na górze, na górze są. O. Może granat, cofnij, cofnij, cofnij. Nice, brawo. Cofnij, granat, granat, granat. Idzie do ciebie jeden.
Kurde, 22 HP mi zostało. Chciałem go dobić, wiesz, za ten.
O nie, no ale gdzie jest reszta, kurwa, no nie wiem. Goście koło mnie stoją i patrzą się. Dobra, jest remis, dobra, idę za tobą, idę za tobą.
Dobra. No, jestem za tobą ja.
Dobra, dobra, dobra. Prowadzimy. Dwóch, dwóch, dwóch.
Trze.
O kurwa, zginę, trzy na plecach jest.
Rakietą, rakietą, no.
Kurwa.
Rakietą nas podcisnął. No nic.
Unlucky. I właśnie Rebelia ma to... Rebelia ma to do siebie, że ma słaby wybór, kurwa, wojska, szczerze powiedziawszy.
Mhm.
Niestety. Gdzieś tu był wróg, uważaj. Jest wróg przed... Haloła.
Tam jest dwóch. Kurde, no nie, muszę schować, bo mnie tak obił, że szok to jest.
Kurwa, kolejny nie żyje.
Maloła, maloła, dawaj!
A jest, jest.
Nice, ale kurwa, jeszcze tam jest dwóch, jeszcze tam jest dwóch.
Dobra, jest.
Nice, lepiej się na tobie, Kamilo.
No.
Nice, prowadzimy. Ja wziąłem Chewbaccę, wziąłem Chewbaccę.
Tak, widzę, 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 widzę.
Razem, razem, razem. Fajnie, fajnie, fajnie się to teraz gra.
No, no. Że jest.
Źle. Nice.
O kurde. No muszę cofnąć, bo dostałem ogłuszenie, 1 HP mi zostało. <laughs>
No maloła, dawajcie to! Kurwa, co oni robią? Nice.
Dobra. Essa.
Nate, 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 puść.
Spokojnie, spokojnie, ogarniamy. W miarę.
Nice. Mam loła, mam loła, musicie mnie osłaniać.
Plecy? Tył? Nie, co to było?
Nie, nie, nie. Tak, do plecak ktoś.
A, z tamtej strony są, dobra.
Nie wiem, ja.
O kurde.
O, ja nic nie zrobię, ty, no nie wiem.
Ajajaj, reload miałem. No nic.
Unlucky. No dawaj, zabij gościa, nice. Oj.
Dobra, jestem.
Poczekaj, bo tu spadniemy z mapy.
No właśnie.
Dobra, przed nami gdzieś mogą być, uważaj. Kurwa, przegrywamy. Będą, będą, chodź tu pomóż.
Idę, idę. Aha, jeden za jeden. Okej.
Nice. O kurwa, ile tu jest, ile tu jest, to jest dużo, nie dam rady. Nie, no, ale gdzie jest reszta naszego teamu? Czemu oni się stakują, ono?
Okay. Słabo jest to z respieniem, wiesz? Bo ja nadal nie mam odliczania i nie wiem, ile mam czekać.
No to domyślny, musisz cofnąć tam, escape'em chyba dać cofnąć, wiesz, jakoś tak.
No tak, tylko że domyślne jak biorę, to mnie respi w ogóle gdzieś zupełnie w innym miejscu.
Nie wiem, czy my się nie możemy tak zastakować jak tamci. Leży jeden, ale mam plecy chyba. O kurwa, z drugiej strony, nie wiem, no z pleców mamy, z pleców mamy.
O kurde, dużo.
A, przegramy chyba to. Niestety, no, jak nie ogarnie za bardzo.
To jest szyba, to jest szyba.
Aha. Szyba, no widzę, że jest szyba.
No ale mam dwóch, co? Nie wiem. Ja chłopowi zadaję damage'a i nic mu nie zadaję. Nie, nie rozumiem. Masz, dawaj, dawaj. Trójkę to macie, musi zabić.
No, no.
Nie wiem, comeback is real niby, ale kurwa.
No.
No, widzę gościa na sobie mam. Plecy mam, kurwa, gdzie jest reszta drużyny? No.
Aha, dobra. Wlazłem na grupę od razu.
Ta rebelia to nigdy nie oddawała. Ta rebelia to kurwa nigdy nie oddawała. Wiecznie przegrywamy kurwa tą stronę. Tak niezbalansowane są te strony, że to hit.
Aha, okej, kurwa, no nie mam pytań, po prostu nie mam pytań.
Aha, mnie na hita mnie chłop zdejmuje. Ej, dobra, bo ja gram na 963 level, to co ty się dziwisz?
No to nie powiem, wyrównanie jest. Ja nie wiem, dlaczego tak gry dobierają i to wszystkie gry tak do.
No, unlucky.
No.
A na sobie gościa, nie mi... Kurwa, trzech gości stoi przy nim. I nikt go nie zabije. Ja pierdolę. Po prostu to jest kwintesencja tego meczu. Chłopem się strzelam na blisko i kurwa trzech gości koło niego stoi, nie wiem.
No.
0-4 fragi, zajebiście, no. On ich... Ktoś dostaje bota, który im daje darmowe fragi, ty. O Boże. No i kurde, nie taki początek sezonu miał być, no. Taki.
No, co zrobisz?
No ucieka mi oczywiście. No, no. Ja chłopowi zadaję tyle damage'a i nic. Unlucky.
No niestety.
Unlucky, no.
No bywa i tak czasem.
No i nieudany początek piątego sezonu, niestety jak zawsze Rebelia nie oddała. Nie grajcie tą frakcją, będziecie grać w Battlefronta, wychodzimy.
No.
To jedyny odcinek z tej frakcji w sezonie nie oddaje kompletnie, nawet wybór postaci, jak widać, bardzo skąpy. Także co, widzimy się jutro i do zobaczenia.
Tak.
Trzymajcie się.
Ja do jutra.
Cześć, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli podobał Ci się film, zostaw suba, łapkę, komentarz po więcej materiałów z Gwiezdnych Wojen i z naszego duetu z Battlefrontem. Też sprawdź linki w opisie. Tam są wszystkie inne moje social media, a także Discordy i co, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!